Siemano, z tej strony Piopio i witam was w kolejnym odcinku z Biedronki 2. Aczkolwiek jest to wersja 1.11, co oznacza, że mamy nowe poziomy, które były wcześniej usunięte, jednakże twórca je dodał. To mi się podoba. Zagramy sobie w usunięte poziomy. Ale to jest zajebiste. Czemu on to usunął? Czy tu byłaby monetka? Dobra. Dobra, idziemy po monetkę. Dobra. Aj, nie udało się monetki zdobyć. No cóż, następnym razem. <laughs> Nie, ale fajna taka kulka. Zajebiste. Czemu to usunął? To jest lepsze niż cała gra. Nie no, śmieję się. Ale bardzo fajne. Mi się jeszcze podoba. Pierwszy raz to widzę. Ale jak to zobaczyłem, to od razu się uśmiechnąłem. Naprawdę. Fajne to jest. Fajny pomysł, fajny koncept. No, wiem, czemu to usunął. Dobra. To przeszliśmy. O, jak zobaczycie, SS. Tu nie mam monetki, ale to się zepsuło, to mnie pierdzieli, to coś. Teraz tutaj, o co? O, tutaj się o, ale fajne. Ale banger, poziom, Jezu. Czemu to było usunięte? Czemu to było usunięte? To są najlepsze poziomy, jakie istniały. Dosłownie teraz się na nimi będę tak, wiecie, ich wychwalał. Ale ja bym się na nimi tak denerwował w normalnej wersji, ale one są takie fajne, kreatywne. Ale pewnie zbyt kreatywne aż nadto. Że po prostu ciężko było nawet to zrobić. Dlatego zostały pewnie usunięte. Ale naprawdę dzięki za dodanie ich z powrotem, ślimak, naprawdę zajebiste te poziomy są. Już mi się podobają, tak szczerze. O, aj, kurde. Ciężkie te chmurki. Czyli się teraz jak kangurku Kao, runda druga, na tym takim bobrowym lesie. Tam też były... Oj! Tam też były takie chmurki. Znaczy to takie niby chmurki, niby nie. Ale jednak fajne. Bardzo mi się to podoba. Aj, kurde. Widziałem tam, spojrzałem okiem, tak kątem oka, że jest tam boss. Jestem ciekawy, jakiego on bossa usunął ślimak. Żeby usunąć bossa, to naprawdę trzeba mieć jaja. Żeby powiedzieć na własnej twórczości, że nie, to się nie daje, to wypierdzielić naprawdę. No, to naprawdę musi być samo zaparcie niezłe. Sigma ślimak. Sigma ślimak. I Jezu, co ja właśnie powiedziałem? Sigma ślimak chciałem powiedzieć. Ale zepsułem teraz, dobra, cóż. Lecimy dalej. Ciężki ten poziom się wydaje. Tam jest chyba koniec, co nie? Ta. To jest najtrudniejsza część tego poziomu. Ten początek.
O. A, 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 a. A, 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 aj, aj, aj. A. No, wybitnie ciężkie. Tak szczerze. Oj, kurde. Dobra. Przynajmniej nie ma tutaj czasówek, ani monetek. Ale ten napis to byłaby monetka, mnie rozwalił, tak szczerze. O, o, o nie, to też się niszczy. Aj, myślałem, że czarne się nie niszczą. Tak, miałem taką nadzieję przez chwilę, tak szczerze. Myślę, że tylko niebieskie się niszczą, takie to są przezroczyste. A te czarne nie wiem, czy są przezroczyste, bo nie zwróciłem na nie oka. Dobra, tutaj, tak. Aj. Za szybko tamte się biorą. Cóż. To jest dopiero drugi poziom, co nie? On już jest taki ciężki. Znaczy, no wiadomo, że... No widać, o jest. Najdalej jak byłem, teraz coś... O, o, o. Teraz to było najdalej jak byłem wcześniej. Czyli dobrze, idzie coraz lepiej. Ale cóż. Dobra. Lecimy dalej. Powstanie z tego jeszcze pewnie parę odcinków. Bardzo fajne. I potem Biedronka 1. Nie wiem, czy Biedronkę FNAF nagrywać. Ale wtedy to tak się na tę Biedronkę FNAF denerwowałem, tak szczerze. O kurde. Dobra. To było takie co... O, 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 o. Aha. A, o! Nie umieramy tu! Jo, ale fajne. Zajebiste. O Jezu, nie ten przycisk, nie ten przycisk, nie ten przycisk. Wiecie co? Timer off. I fajnie Chcę to. O kurwa. O kurde. O co? Banan. A on to miał niby wejść i nas tak wziąć, jednak... Omygy, omygy. Przecież to jest zajebiste. Oficjalnie moja ulubiona część Biedronki. Znaczy wersja. Ja pierdolę. To jest czysta poezja po prostu, kurwa. Jezus Maria. Jak to przejść teraz? Dobra, tak. Aj. Chyba wiem, chyba wiem. Po prostu pod ścianą tutaj. Aj. Nie wiem, nie, nie, nie. To jest duże. To jest kurczę synie.
Daj mi się zastanowić, daj mi się zastanowić. A co? Dobra. Skoro tak, tutaj. O, tutaj chyba, nad tym X-em tam się tworzy z tych czerwonych laserów. Muszę przejść. Ale nie jakoś szybko. A nie, nie, nie. Kurde, ciężko mi tak dostać, jak to tam przejść, bo to jest... Aha, czyli tak, czyli tam pod tym mniej więcej X-em, potem muszę przejść tam bardziej i da radę. Super. O, tu, no! Myślałem, że się zmieszczę. No, bo ten brzmi ten dzwoni. Czy no powiadomienie dostaję? Tu. Halo? A, pewnie byłem w tym powietrzu za bardzo. No faktycznie, mogło tak być. O, aj, za bardzo jestem w powietrzu. Muszę zwolnić trochę, bo ten mnie denerwuje, ta pszczoła obsrana. Trochę szybciej. Kurde, ale ciężko to zrobić szybciej, skoro to lasery są, naprawdę, ciężko to zrobić szybciej. Kurde. A gdyby tak potem po prostu trochę w prawo i ten... Albo nad tym, albo nad tym. Patrzcie. O co? O, wyjebałem to. Albo nad tym przelecieć. Czekajcie, dajcie gotować, dajcie mi gotować. A, ty skór. No, no miałeś dać mi gotować, szmato. To tak zrobimy. O, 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 o. Ej, wydawało mi się... Nieważne. Teraz wróciłem prosto w to, okej. Aj, chciałem tak... Nieważne, właśnie nieważne. Dobra, zrobimy tak. Wysoko, wysoko! Nie no. Teraz to mogłeś wysoko dać walnąć. Hopę, hopę, hopę. No i prosto w to. A gdyby tak... Od ściany, od ściany, aj. Chciałem dać tak od ściany, ale się lepiej tak odbić. Ej. To nie jest zły pomysł. No nie byłby zły pomysł, gdybym miał dużą prędkość. No, teraz to... Ciężkie te poziomy. <laughs> Ale fajne, podobały mi się. Zajebiste. Niby jestem niegówniany, ale bardzo fajne są, naprawdę. O! O to mi chodziło. Tylko że kurde, zabrakło czegoś. Zabrakło jednej cząstki. Dobra. Lecimy dalej. Nie, ja tego poziomu nie przejdę, co nie? Ja tak. O! A, prawie, prawie, prawie.
O! A, myślałem. Ale no nie udało się. Co zrobić, co zrobić? Dobra. Zobaczmy to kiedy indziej, ale jeszcze tutaj mamy czwarty. Co? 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 O Boże! O kurwa. O. A. Ja mam ammo. To jest ammo. O Boże. A. Mój ulubiony poziom Biedronce. Kiedykolwiek. Kiedykolwiek, gdziekolwiek. To był najlepszy poziom w historii, kurwa, tej franczyzy. Znaczy, dobra, franczyzy. No, za bardzo. To był najlepszy poziom w historii Biedronki. Ja chcę jeszcze raz. To jest taki dobry poziom. Ammo, ammo. A. Ten poziom ja mogę dosłownie casualowo sobie grać. Tak szczerze. A, kropki to jest amunicja, mam jeszcze dwa ammo, patrzcie. Raz, dwa. Nie mam. Lag? A, zabił mnie. A, to też mam kropki, też mam kropki. Patrzcie, w prawo. Nie, nie, na to uwagę wcześniej nie zwróciłem. No, ammo. Oj, dostaję kropki nagle. Boże. A to jest dobry poziom. Dobra, na razie ammo nie regeneruję sobie. O, zespiłeś się, widziałem. Dobra, wiecie widzowie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia jutro. Jutro. Dalsza część tego arcydzieła. Dobra. Do jutra. Trzymajcie się. Cześć, cześć.